Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia pięć. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, robimy paczkę z ikoną o maksymalnej ocenie osiemdziesiąt osiem. Zanim do tego przejdziemy, to chciałbym troszeczkę foderku jeszcze zdobyć, tam jakieś paczki, dwie mam przygotowane, może coś jeszcze uda się zrobić z S B C. Także teraz szybkie słowo od partnera tego kanału i lecimy do odcinka. Jeżeli chcesz kupić tanio i bezpiecznie coinsy do F C dwadzieścia pięć, to strona U siedem buy to najlepsze miejsce w internecie. Monety uzyskasz już w godzinę od złożenia zamówienia. Pamiętaj o kodzie rabatowym D A W, który daje sześć procent zniżki. Link w opisie. Teraz na stronie U siedem buy trwa promocja, której jeżeli kupicie coinsy, możecie zgarnąć nawet do czterech milionów coinsów za darmo. Dobra, także zaczynamy od paczki z gwarantowaną kartą piłkarską osiemdziesiąt plus, jakieś karty osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, czy nawet walkouty by się tutaj mega przydały, to oczywiście nie będzie pani Hansen, to nie był walkout, to będzie Jensen, nie Hansen. I teraz mamy paczkę wymienną z gwarancją oceny osiemdziesiąt dwa. Ja chcę tylko jeszcze przypomnieć, że jeszcze tej karty Centurion nie trafiłem i na razie nie zapowiada się, żeby coś się zmieniło. Środkowy obrońca z Hiszpanii to będzie Laporte najprawdopodobniej. Tak obecnie, tak szczerze, nie wiem, co chcę zrobić z moją ekipą. Oczywiście dopóki mam te karty Ballon d'Or, to będę nimi grać, ale postanowiłem, że wytestujemy sobie tego Rudigera, bo tak szczerze tym Van Dijkiem za te sto osiemdziesiąt tysięcy to ja tego nie czuję. Zdecydowanie bardziej wolę Salibę osobiście, dlatego też postanowiłem, że tego Van Dijka sobie sprzedamy, też troszeczkę się uwolnię budżetowo. Za sto osiemdziesiąt tysięcy, zaraz zobaczymy, ile na nim straciłem. No trzydzieści tysięcy na tym Van Dijku ostatecznie straciliśmy. Nie uważam, że to był zły transfer, ale mamy Rudigera za pięćdziesiąt koła, nie ma co go trzymać na ławce, tak szczerze. Bo także widzę tutaj paczkę za sto FIFA pointsów, więc nie będę się zastanawiał, otworzymy sobie taką jedną, mamy ekrany, mamy też walkout, także bardzo dobrze. Prawy skrzydłowy z Anglii Premier League, to będzie najprawdopodobniej Phil Foden. Dwa miesiące temu naprawdę bym się mega cieszył. Ale bardzo mi się przyda pod przepałkę za sto FIFA pointsów, było warto. Ja także pierwszy skład, skład o ocenie osiemdziesiąt siedem udało mi się przepalić bez kupowania żadnych kart, także bardzo dobrze. Zobaczmy, może coś z tej paczki poleci. Chociaż o Jezu. Okej, także skład o ocenie osiemdziesiąt sześć również udało mi się bez kupowania żadnych kart przepalić. Przepalam tutaj Griezmanna, który tak naprawdę do niczego mi się nie przydawał. I mamy za to jakąś paczkę wymienną. Tym razem mamy chociaż ekrany, ale oczywiście bez walkoutu, także skipujemy. Okej, także skład o ocenie osiemdziesiąt pięć oczywiście udało się zrealizować, oczywiście bez kupowania żadnych kart, ale wydaje mi się, że ten ostatni skład to już będzie coś tam trzeba będzie dokupić. Tutaj no oczywiście bez walkoutu, także nic nas tutaj nie uratuje, ale widzę, że sprzedał się Van Dijk, więc mam trzysta tysięcy obecnie, więc na spokojnie tą ikonę sobie ukończymy. I także ostatni skład, skład o ocenie osiemdziesiąt pięć udało mi się przepalić. Musiałem kupić tutaj dwie karty o ocenie osiemdziesiąt siedem, ale to jest nieważne, bo mamy tak naprawdę praktycznie za darmo paczkę z ikoną o maksymalnej ocenie osiemdziesiąt osiem. Także zobaczmy, to będzie paczka w ramach takiej wróżby. Zobaczmy, jaką narodowość tutaj zobaczymy. Francja, Francja, spoko, jakiś Marcel Desailly, byłoby super. No i zobaczmy, bez zbędnego przedłużania, paczka o maksymalnej ocenie osiemdziesiąt osiem. Oczywiście ikona w tym momencie leci, to będzie, jest to mężczyzna, więc to dobrze, to będzie środkowy obrońca z Holandii, to będzie Rijkaard, który jest wart Jakieś siedemset... Nie, to będzie Koeman, Boże święty. Znowu się dałem strollować, ale Koeman to i tak jest chyba dobry traf. Jest z Barcelony. Naprawdę, i jakie on ma dobre statystyki generalnie. Może nie na środek obrony, ale na S P D, nawet na S P. To byłaby naprawdę bardzo dobra karta. Taki Koeman kosztuje teraz sto osiemdziesiąt tysięcy. To jest jakiś hit, to naprawdę do-, dobrze wyglądająca karta generalnie. I ja mam zamiar nim grać. Dobra, także tak właśnie prezentuje się moja ekipa. Testujemy Koemana. Lecimy do pierwszego spotkania w Division Rivals. Dobra, także pierwsze podanie do naszego nowego środkowego obrońcy. Oczywiście granie taką kartą na środku obrony to jest marnowanie potencjału tej karty. Aczkolwiek no, no nie mam gdzie go tak naprawdę teraz posadzić, może coś potem pokminie więcej i coś fajnego uda się ułożyć. I zobaczmy o pierwszy odbiór Koemana, brawo. Super Yamal do Dalota, Dalot może wrzutka na Durama i Duram nie udaje się mu wygrać główki, ale Lampard to będzie bramka z powershota, <laughs> wiedziałem, że to siądzie. Te powershoty są naprawdę bardzo O P. Brawo Koeman, jak na razie to naprawdę bardzo dobry z niego środkowy obrońca. Zobaczmy, bo Roy Keane może... O, ale wrzutka na się robi Keane i Duram. Dobitka piękna, mamy dwa do zera. Brawo Koeman, no i naprawdę on ma super odbiory. No i tak szczerze, ja tutaj czekam na jakiś naprawdę rzut wolny z jakiejś dogodnej pozycji, żeby Koeman mógł sobie przysadzić. Dalot, super wypuszczenie Yamala. Spróbujmy coś ciekawego zrobić tym Yamalem. Odegrajmy jeszcze do Lamparda. Salma, jajaj, zablokowała pani Williams. Ale Gerrard wchodzi w to pole karne i po krótkim słupku myślałem, że się przesunął, ale nie. Zobaczmy, robi Keane, uderzmy z tego miejsca, bardzo ładnie to było, jestem zadowolony z tego napastnika. Salah fineska, brawo Ederson. Oj, i Yamal, no musisz być szybszy od Ferlanda Mendiego, no proszę cię, dawaj. No nie, no nawet Kyle Walker go dogonił, ale dobra, dajmy jeszcze mu szansę i robi Keane, no zablokowany. No i mamy pierwszy rage quit, no wcale się nie dziwię. Dobra, w ramach przerywnika paczka pięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt dwa plus, zobaczmy. Jest dobrze, mamy walkout, musimy odbudować trochę ten foder i to nie będzie Erling Haaland, to będzie pani Hegerberg. Spoko, bo to jest naprawdę bardzo dobra ocena pod przepałkę. To swoją drogą będzie spotkanie o czwartą rangę, no wypadałoby się już tam wbić. No i dobra, z racji tego, że mam już tego Rudigera niewymiennego, wytestujemy sobie go w jednym spotkaniu, bo może pozbędę się Saliby, jeszcze więcej będę miał końców i będę mógł zbudować lepszy skład, a Rudiger naprawdę wydaje się być też spoko opcją na środek obrony. Oj, G G Buffon na bramce, Van Dijk z Varanem, Rijkaard się w środku pola, bardzo, bardzo solidna ekipa. Jestem ciekaw, jak broni ten Buffon, to jest chyba w ogóle moje pierwsze spotkanie na niego. No zobaczymy, zobaczymy. Salma podanie do Durama, zobaczmy, czy Duram pokona legendę na bramce, niestety nie, bo zablokował to Rafa Varane. No i brawo Rudiger.
Alessandra Palalmero dała piłkę do Durama, Duram wyprzedził Virgila van Dijk'a, jeszcze podanie, no myślałem, że ten Kin troszeczkę lepiej wejdzie w to pole karne. Super podanie od Sandry, Duram w polu karnym, Gigi Buffon bez szans, kiedy taki napastnik robi uderzenie. Brawo, brawo. No i coś mi się wydaje, że ten przeciwnik, nie wiem, odłożył pada, czy o co tu chodzi? No to nie wiem, no będę strzelał bramki, nie? Lampard, daj, Buffon tym razem broni. Salma Palalmero, no <laughs> Virgil van Dijk to nawet blokuje, jak przeciwnik nie gra. Dobra, no z racji tego, że przeciwnik po prostu nie gra, polecę tym Kumanem i postaram się strzelić jakąś bardzo ładną bramkę z power shota. No to było w miarę obiecujące, no. Dawaj Rüdiger, to jest twój sprawdzian, czy poradzisz sobie z Mbappé? O, jak dzieciaka go zrobił, ale Diogo Dalot się już tak nie da łatwo. Super podanie od Jamala do Kina, ale tutaj ten gościu mnie na pewno dogoni, ale podajmy jeszcze górą do Durama i Duram z pierwszej piłki, wspaniałe wykończenie, super akcja i przeciwnik kolejkuje pauzę. No i proszę bardzo, mamy kolejny rage quit, co za tym idzie? Mamy awans do czwartej dywizji w Division Rivals, także spoko. Jak mam być szczery, nie będę się zastanawiał, po prostu wystawię tego Salibę za to dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, ponieważ uważam, że Rüdiger może jak najbardziej go zastąpić. Nie zawalił nic w tym spotkaniu, dziewięćdziesiąt trzy tysiące, Saliba tracę na nim trzydzieści tysięcy, czyli na moim duecie obrońców straciłem łącznie sześćdziesiąt koła. To nie jest dużo. I teraz przed nami paczka trzech piłkarzy o cenie osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczmy, no niestety bez karty eventowej, również bez walkoutu. Po prostu tragedia. Francuz Serie A osiemdziesiąt cztery to będzie Pavard, Boże. Dobra, także teraz do godziny dziewiętnastej zostało mi jakieś około dziesięć minut, także w międzyczasie jak będę czekał na tę godzinę dziewiętnastą, pogram sobie troszeczkę meczów towarzyskich, żeby dobić sobie tutaj te doświadczenie, czy potem ostatecznie odebrać ostatecznie cztery razy osiemdziesiąt cztery plus tam tysiąc expa, to jest naprawdę bardzo spoko, zróbcie to sobie, bo to się bardzo łatwo robi. Jeżeli coś ciekawego się pojawi, to to jeszcze zrobimy, a jak nie, to po prostu otworzymy sobie jeszcze na zakończenie party baga. Dawaj Robbie Keane po długim słupku, piękne wykończenie i zobaczmy, czy tutaj rywale w tym trybie wychodzą. Zakolejkowałem mu pauzę, dokładnie tak, także w miarę spoko to będzie szło, jak będą ludzie faktycznie uczciwie wychodzić. Ale Lampard przejęcie, piękna brameczka i zobaczmy, czy kolejny rywal wyjdzie. No ten niestety będzie grać. O jest, tak jest, mamy Durama i tym razem chyba przeciwnik uczciwie sobie po prostu wyjdzie, dziękuję bardzo. Robbie Keane i mamy pierwszą brameczkę w tym spotkaniu i przeciwnik po raz kolejny uczciwie, czyli tak w sumie tylko jeden przeciwnik na cztery nie wyszedł przy zwycięstwie, więc spoczko. Zajęło mi to ogólnie jakieś piętnaście minut, także spoko, możecie sobie to zrobić, darmowe pięćset expa. Fajna sprawa. Także dzisiaj w S B C pojawiło się jakieś osiemdziesiąt pięć plus combo upgrade pack, także za chwilkę sobie to myślę, że możemy zrobić. Oprócz tego oczywiście już jakby czwarte ulepszenie Ballon d'Or to też trzeba zrobić, żeby po prostu tamte zadania sobie ulepszać. Zobaczmy, jaki skład trzeba przepalić. Skład o ocenie osiemdziesiąt jeden? Naprawdę?
Z- Jak za darmo? Aha, trzeba przypalić skład o ocenie osiemdziesiąt jeden, ale ma być tylko dziewięć piłkarzy w składzie. Dobra, także tak generalnie taki mniej więcej skład musi się tutaj przepalić. No troszeczkę ich pogrzało, napaliłem się na ten skład o ocenie osiemdziesiąt jeden. Wyszło jak wyszło, ale mamy przynajmniej gwarantowaną paczkę piłkarską osiemdziesiąt pięć, spoko. Także zobaczmy, może pierwsza karta eventowa. Tutaj nie jest tylko jedna karta, więc spoko, niestety nie mamy tutaj karty specjalnej, to będzie kobieta. To nie może być Hansen oczywiście, to będzie Reiten? Dokładnie tak, Reiten osiemdziesiąt osiem, także wydaje mi się, że ostatecznie opłacało się zrobić to S B C. W środku jeszcze osiemdziesiąt cztery, spoko. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się jutro, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!